Jeżeli y, prowadzący marsz wznosi hasło raz sierpem, raz młotem czerwoną hołotę, to chciałabym wiedzieć, kim jest ta czerwona hołota i jak będziecie ją sierpem traktować.
Raz precz z komuną, takie hasła też były.
Nie, ja, nie, my nie będziemy, my
Kim jest
To główne
nie
komuna, panie profesor?
hasło było, główne hasło było precz komuną.
będziemy, nie będziemy, to, to pani redaktor, to znowu jest też tak trochę wyciągnięte jedno hasło z kontekstu, bo było wiele haseł. Ludzie mają pretensje, tak myślę, że jest powrót, że jest brak demokracji, że coś złego się stało z wyborami, że jest z powrotem bieda, że Polska jest opleciona taką pajęczyną korupcji. I to im trochę przypomina P R L. Czy ta czerwona hołota to ma być ta czerwona burżuazja, która kiedyś kompletnie była, była po prostu władzą i nie rozumiała ludzi? Czy to ma być w tej chwili Platforma Obywatelska, partia władzy? Bo ja też obserwowałam, jak nastrój niezwykle się zmieniał, gdy dochodziliśmy do K P R M-u. Jak, jaka w ludziach była naprawdę złość i, i potrzeba wykrzyczenia swoich problemów. Czyli pewnego rodzaju to są skróty pokazujące jednak, że skróty myślowe pokazujące jednak, że źle się dzieje w Polsce i ludzie to czują. A hasła na manifestacjach no, czasami po prostu wyrażają agresję, żal, bunt. Najważniejsze, że nic się nie stało.